Dzisiaj z Adamem Wiczling nie jesteśmy w Andach i to nie są lamy, jesteśmy w Łapalicach, ale to jest jego stado alpak. Najbardziej antystresowe zwierzę, zwierzęta. Adam, dlaczego właśnie alpaki?
Ja to się śmieję, że z lenistwa, chociaż wymaga, wymagają trochę, trochę mniej pracy, ale też sporo opieki. Obecnie nasze stado liczy ponad dziewięćdziesiąt sztuk.
A czy to prawda, że znasz imiona wszystkich y, tych alpak?
Tak, każde nasze zwierzę jest nazwane i zaczipowane.
To powiedz, jak te się nazywają.
Tutaj mamy Tiramisu, Marikę.
Adam, a co to jest za maluszek?
A to najmłodsza alpaka w naszym stadzie.
A właśnie się dowiedziałem, że jest dwadzieścia pięć kolorów, alpa, e, kolorów alpak.
Ma i dwa i pół tygodnia.
A powiedz, jak ile odcieni, Adam?
Około stu odcieni, nie?
To to jest jaki odcień? Ale milutki.
Tutaj mamy akurat Greya, Dark Silver Greya.
Także zobaczcie, dziewczyny, poznajcie Greya.
No tutaj alpaki strzyżemy właśnie raz, raz do roku w maju. Z jednej sztuki pozyskujemy około trzech kilogramów.
Jest antyalergiczny.
Jest od tygodnia właśnie do naszego stada dołączyła jedna lama, też żeby pokazać, jak mamy jakichś gości, różnicę między lamą a alpaką. No Artur, jak ty ładnie wyglądasz w tej czapce.
Zobaczcie. Biała wełna, grej, skarpetki i ciepła czapka. Naprawdę super.